Dzień dobry, kochani, z mojego pięknego, świerkowego lasu. Gdzieś w Beskidach. Po kilkudniowej podróży wracam wreszcie do domu. I dobrze mi z tym, bo um, choć bardzo lubię podróżować, to e, najlepiej odnajduję się gdzieś w przestrzeni właśnie e, przyrody i ciszy i takiego swojego miejsca, w którym czuję się bezpiecznie. Zawsze jakoś to wycisza mnie i mogłam wreszcie odespać. No dobrze, a dzisiaj przychodzę do Was z takim tematem. Um, odejść czy zostać w relacji? I czy to takie oczywiste? I postaram się Wam wytłumaczyć to z takiego poziomu trochę mężczyzny, trochę kobiety, trochę relacji, trochę naszego rodu, bo to też ma ogromne znaczenie i trochę z pozycji takiego wewnętrznego może dziecka. Zobaczę, co z tego wyjdzie, bo zwykle nie przygotowuję się do swoich filmów, a po prostu dzielę się tym, co płynie gdzieś tam z serca i co chciałoby może ujrzeć światło dzienne i może Was wesprzeć, kiedy jesteście na drodze takiej decyzji, czy zostać w tej relacji, czy odejść. A relacja to jest, to jest jak taki pewien system działania, funkcjonowania, myślenia. I on jest w jakiś tam sposób zorganizowany. A przez kogo? A przez dwoje ludzi, czyli przez mężczyznę i przez kobietę. No i często jest tak, że w te relacje wielu, wielu z nas, zwłaszcza te osoby, którym się te relacje gdzieś nie udają albo w jakiś sposób są dość um, takim wyzwaniem, żeby, żeby w ogóle przetrwały, e, to e, często wchodzimy właśnie e, z pozycji pewnych ról. No i na przykład e, kiedy mamy taki wewnętrzny brak własnej e, opieki, takiej jakiejś tożsamości, albo wewnętrznej autonomii, albo poczucia bezpieczeństwa z samym sobą, poczucia takiego jestem ważny, jestem ważna, e, takiej pewności siebie do tego, kim jestem i e, czego chce w ogóle w swoim życiu. Często wchodzimy w relacje z pozycji ran i bólu. Nie do końca wiemy, kim właśnie jesteśmy. I często właśnie to wszystko się nie udaje, bo wchodzimy w te relacje i one często od, od tego partnera chcemy tej miłości, tej uwagi, tej atencji. Często wchodzimy do relacji z raną, raną dzieciństwa, naszego, e, naszego domu, w którym się wychowywaliśmy. Tam był pewien schemat, e, tam była też pewna dysfunkcja na przykład. Nie był obecny tata, albo nie była obecna mama, albo obojga rodziców, albo e, ten dom był bardzo przemocowy, albo tylko jeden rodzic się opiekował, albo był alkohol, oboje rodzice pili, albo e, dzieci zostały pod opieką kogoś, instytucji, czegoś. I tam jest dużo bólu, dużo ran, dużo takiej nienawiści. I e, spotykamy drugiego człowieka. No i co? No i chcemy tego, czego nie dostaliśmy w tym domu. Jeśli będzie to na przykład e, uwaga, atencja, bliskość, taka czułość, bycie z, y, przy każdych naszych trudnościach i problemach i wyzwaniach. A może był to nadopiekuńczy dom na przykład, nie? Gdzie rodzice, może mama za dużo poświęcała nam czasu i my nie potrafimy samodzielnie być ze sobą, samodzielnie coś robić i działać, bo cały czas potrzebujemy kogoś obok, bo dzięki temu czujemy się bezpiecznie. I w tej relacji będziemy potrzebować czego? No, żeby ten partner był z nami non-stop. Żeby ta miłość, że ta miłość będzie dla nas wtedy wystarczająca i dobra, kiedy ten partner będzie zawsze z nami, kiedy jest nam trudno, kiedy jest nam ciężko, jesteśmy ze sobą dwadzieścia cztery na dobę i nie umiemy sobie niestety poradzić z tym, kiedy jedno z partnerów chce gdzieś wyjść, a coś zrobić po swojemu, nie? No i wchodzimy właśnie z takim brakiem. No a z drugiej strony może być tak, że ta osoba e, potrzebuje bardzo dużo przestrzeni, bo zawsze żyła sama, bo nie było wzorca męskiego, na przykład mężczyzna żyje, mm, lubi być sam, lubi samodzielnie, nie wiem, jeść, podróżować, żyć. Nie tak do końca martwi się też tą drugą osobą, nie?
Mm, a może martwi się, ale nie angażuje się w relacje, bo zawsze był sam, bo zawsze musiał liczyć na siebie na przykład, nie? Tutaj e, też może być taki przypadek. No i co? No i e, ta osoba, która potrzebuje tej ciągłej atencji, uwagi i miłości, ta z tego nadopiek- nadopiek- nadopiekuńczego domu, spotyka się z tym człowiekiem, który potrzebuje tej przestrzeni wolności i jest tym uciekającym takim człowiekiem. To bardzo trudno jest zbudować taką relację, bo ona będzie chciała albo on, bo to może być również zamiana ról. Może być to, może być to odwrotnie, czyli <laughs> mężczyzna może być tą osobą, w które, która, która, który żył w takim nadopiekuńczym domu. No i um, jedno będzie chciało budować, a drugie będzie chciało uciekać. Będzie chciało tak dużo te, tej przestrzeni, że gdzieś trochę trudno się spotkać. Um, też mężczyzna, który pochodzi z domu, gdzie nie było wzorca męskiego, będzie się zamykał, będzie milczał, będzie zamknięty emocjonalnie, a nie będzie potrafił rozwiązywać problemów, kiedy nie było tego taty, nie? Nie będzie rozwiązywał, nie będzie działał, żeby dojść do, do celu, żeby ta, ten związek funkcjonował. Będzie przerzucał odpowiedzialność na tą kobietę i będzie często mówił, żeby, że to ona coś zrobiła, albo kiedy ona coś zrobi, no to e, może być tak, że mm, będzie ją obwiniał, jakby nie będzie widział też w sobie tej pracy, jaką powinien wykonać, żeby ta relacja funkcjonowała. A w ogóle nie będzie chciał się rozwijać, może w jakiś taki sposób bardziej duchowy, emocjonalny, psychiczny, intelektualny. A często mężczyźni, którzy pochodzą z takich domów, gdzie też tego wzorca nie było, tego ciepła i miłości, tej, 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 tej takiej męskiej energia była taka bardziej zawziętość, taka ja postawię na swoim, moja jest racja, to też tak to będzie w związku potem wyglądało, że mm, trudno będzie się pojednać, bo kiedy ty będziesz potrzebować, kobieto, uczuć, emocji i, i takiej bliskości, porozmawiania, to on będzie stawiał na swoim, uciekał i po prostu e, e, ta upartość w nim będzie bardzo głęboko gdzieś tkwić i on po prostu jakby nie będzie widział potrzeby, żeby przyjść i porozmawiać, kiedy przyjdzie jakiś kryzys. Kiedy coś trzeba będzie przegadać, to on będzie uciekał i w tych trudnych tematach nie będzie chciał ich rozwiązywać po prostu. I tak się dzieje, kiedy dom jest bardzo dysfunkcyjny i nawet ten tata może być obecny, fizycznie, ale nieobecny emocjonalnie, to będzie to samo. Więc e, e, no właśnie, z kolei kobieta, e, e, która miała mm, też również zaburzony taki dom, e, nadopiekuńczą matkę, nieobecnego ojca albo jakiś taki przykład e, życia e, w przemocy, w agresji jakiejś, to będzie szukać sobie taty, będzie szukać sobie człowieka, który będzie miał jej dać to bezpieczeństwo i tą miłość, i tą bliskość, i ten spokój. A zwykle spotyka takiego człowieka, jeśli sama siebie nie przerobi i, i nie przepracuje tego, to spotka człowieka, który też wcale niekoniecznie jej to da i wręcz będzie jej pokazywał to, że on jej tego nie da. I ona będzie cierpieć w związku z tym, że ona tego nie dostaje, no bo, bo ma to sens. Partner nie jest od tego, żeby dawać. Znaczy wypełniać nam, dawać to okej, ale wypełniać nasze braki z dzieciństwa. Ale często ta kobieta może porównywać też tego partnera do swojego ojca. I zobaczcie yy, na przykład, ile jest tak, że yy, szukając sobie relacji na przykład z mężczyzną, widzimy w tym mężczyźnie swojego ojca i to, w jaki sposób on, ten ojciec się zachowuje. Będziemy nawet widzieć to, że to zachowanie się wręcz pokrywa. Na przykład kiedyś ojciec był emocjonalnie niedostępny, uciekający. A teraz partner może być emocjonalnie niedostępny i uciekający, nie? Więc to jest ten schemat właśnie. Eee, no i tutaj przechodzimy do naszego rodu. Zobaczcie ten ród, jak on, czyli wracamy do relacji między rodzicami. Popatrzmy, jak te relacje wyglądały, nie? Eee, jak, jaka tam była zażyłość między nimi, jak oni rozwiązywali problemy ze sobą. Kto brał odpowiedzialność, nie? Jeśli brała matka za wszystko, to i ty, kobieto, będziesz brała odpowiedzialność za wszystko. Będziesz się czuła winna albo wręcz zobowiązana do tego, żeby tą relację prowadzić i żeby robić wszystko, żeby ta relacja przetrwała, nie? Bo albo na przykład postawisz sobie taki cel, że kurde, skoro relacja moich rodziców się nie udała, to ja zrobię wszystko teraz, żeby ta relacja się udała, nie? Kosztem siebie. No i często z tych dysfunkcyjnych domów widzę, że zarówno jeden partner, jak i drugi ma brak pewności siebie. Jak będzie brak pewności siebie, to będzie tej pewności siebie szukał na zewnątrz często. Jeśli nie dostanie tego od partnera, czyli od, często od tej mamy, którą, albo taty, którego czasem ten partner zastępuje, to będzie szukał na zewnątrz. No mężczyzna na przykład może szukać to w innych kobietach, nie? Nie będzie sobie radził z tymi emocjami na tyle, Co powinna, yy, co powinien dostać od mamy na przykład, nie? A nie dostał z jakiegoś powodu, bo mama również miała dużo problemów emocjonalnych. I sam dorastał i bez ojca, i jeszcze w tych wszystkich emocjach, i w tych emocjonalnych brakach. I e, kiedy się pokłócicie i kiedy będzie jakiś kryzys czy konflikt w związku, to on nie będzie chciał rozwiązywać, tylko jed-, bo on sobie po prostu nie będzie radził z tymi emocjami. Jedynym rozwiązaniem dla niego będzie albo wyjść, albo zamknąć drzwi, albo się wyprowadzić, albo przemilczeć, albo zrzucić na ciebie winę, albo znaleźć sobie kogoś, kto wypełni go, nie? Tą jego pewność siebie, albo wyciszy go emocjonalnie, czyli mm, będzie szukał takich prostych dróg do rozwiązania tych wszystkich e, problemów emocjonalnych swoich, nie? No, nie wiem, poprzez e, sypianie z kobietami, masturbację, alkohol, używki, e, poprzez e, nadmierny sport na przykład, poprzez e, wyłączanie się, uciekanie gdzieś tam do ludzi od świata, gdzieś tam właśnie y, będzie się izolował. Mm, albo będzie chciał tylko być y, pośród ludzi, chaosu, y, bo mm, to będzie w jakiś sposób trochę e, będzie uciekał od tego, dzięki temu, że może y, być e, pomiędzy ludźmi, czy tam, nie wiem, włączyć sobie coś, jakby nie będzie myślał i cały czas będzie uciekał od tych emocji, żeby się tylko z nimi nie spotkać, bo on sobie po prostu z nimi nie będzie radził. I dlatego często te relacje nie wychodzą, bo jeśli jedna osoba nie radzi sobie, załóżmy kobieta, z emocjami, nie radzi sobie z byciem gdzieś samodzielnie ze sobą, nie radzi sobie, mm, no choćby z, mm, z kontrolą. O, po prostu cały czas potrzebuje kontrolować, bo, bo boi się tego, że ten e, niedojrzały emocjonalnie mężczyzna na przykład może ją zdradzić, będzie ją okłamywał. No i, i ona o tym wie podświadomie, dlatego też kontroluje, dlatego też się skupia, dlatego też w jakiś <laughs> sposób ta, ta uwaga nie idzie w, do wewnątrz, tylko gdzieś na zewnątrz. Bo zwykle jest tak, że się spotykamy, mm, podobne przyciąga podobne. My wchodzimy z braków często w te relacje, nie? I warto sobie to uświadomić, nie dlatego, żeby zakańczać te relacje, bo te relacje, one wnoszą w nasze życie bardzo dużo wartości.
Ale żeby zacząć wewnętrznie pracować ze sobą, żeby te rzeczy z zewnątrz nie działały na nas, abyśmy mogli się tak zbudować indywidualnie i pokochać się w pełni, że jeśli ten partner się zatrzyma z tym rozwojem i już nie będziemy chcieli z nim być, to podejmiemy decyzję z miłością dla siebie, ze spokojem i pójdziemy swoją drogą bez histerii, bez lęku, że sobie nie poradzę. Dlatego to bardzo ważne, żeby gdzieś skupić uwagę na siebie, na, na siebie po prostu. No i zobaczcie tutaj, dlaczego wspominałam też o rodowych tutaj. Mm, dlatego, że mm, w naszym rodzie historie się powtarzają. Wróćcie do, do, do waszych babć, dziadków. Zobaczcie, jak oni żyli. Jak żyli wasi pradziadkowie. Gdzie? Jaka tam jest historia za tym się kryje. Jakie, jakie tam sytuacje polityczne, kulturowe, jakie tam są przekonania, jaka tam jest sytuacja finansowa, jakie tam są, um, e, jaki sposób komunikacji, ile rozwodów, ile e, takich ciepłych relacji. Zobaczcie, e, skąd wy to macie, bo to nie jest też tak, że dobra, ja to mam, bo ja taka jestem. Oczywiście zaraz do tego dojdę, też tak jest. Ale e, żeby zrozumieć w pełni siebie, to trzeba wrócić najpierw do przeszłości siebie jako dziecka w tym systemie rodzinnym, w którym żyliśmy, czyli tata, mama, rodzeństwo, a potem do rodu, co tam się działo, nie? I wtedy możemy to wszystko połączyć i mieć pewien obraz swojego życia. I um, miałam coś powiedzieć i zapomniałam. No nic, jak sobie przypomnę, to wrócę. No właśnie, i tutaj um, powtarzamy też pewne role. E, role z dzieciństwa. E, kiedy byliśmy nadodpowiedzialnymi dziećmi, to też będziemy tą nadodpowiedzialność przyjmować w relacji, nie? E, jakby kiedy my, albo często relacje funkcjonują, bo my się na coś zgadzamy wbrew siebie. E, nadużywamy siebie. E, przekraczamy swoje własne granice. Wiele rzeczy byśmy nie zrobili, ale z lęku robimy. Zrobimy, robimy z lęku, żeby tylko być z tym partnerem. E, robimy coś pod wpływem kontroli. Na przykład nie realizujemy swoich e, potrzeb, nie? Czyli na przykład mamy ochotę gdzieś tam e, coś zrobić w ciągu dnia, ale brak zaufania do partnera powoduje, że ja się skupiam na nim, bo mu nie ufam.
I chcę dotrzeć do tego, co on robi, jak on się zachowuje, czy on jest wobec mnie fair, czy on mnie nie oszukuje, czy on jest lojalny, czy on, czy ja mogę z nim dalej coś budować i tworzyć. I po prostu jesteśmy nadczujni. I stąd ta kontrola w relacji, ale ona pochodzi jeszcze głębiej, ona pochodzi z naszego środowiska domowego, kiedy byliśmy nadczujni, kiedy baliśmy się, że coś złego się wydarzy, kiedy wiedzieliśmy, że ten dom jest niestabilny, że ten dom jest um, taki nieułożony trochę, nie? Że rodzice są nieodpowiedzialni, to my po prostu kontrolowaliśmy, żeby to wszystko jakoś trzymać. My mieliśmy z pozycji dziecka takie, e, takie przekonanie, że my dzięki nas, my możemy zmieniać ten świat i ten dom. No niestety, jako dziecko pięcio, sześcio, siedmiu, <laughs> ośmiu, dziewięcioletnie, my nie byliśmy w stanie. Mało tego, sytuacje, które działy się na zewnątrz, zostały, zostawiły ogromny ślad w postaci lęku właśnie i kontroli, którą przekładamy na nasze relacje. Kiedy w domu był rodzic na przykład, który pił alkohol i nawet może z nim nie mieszkaliśmy, to mimo wszystko w naszej krwi jest tutaj pewien problem alkoholowy. I my też możemy w jakiś sposób przyciągać partnerów, którzy mają ten problem z tym alkoholem, nie? I jakby stajemy też w takiej roli, no ja dam radę, nie? Ja tego, ja tego pijącego człowieka zmienię, ja zrobię wszystko, żeby on był inny. Tylko to znów my skupiamy się na nim, a nie na sobie. I wiele my z tego tracimy. Tracimy nasze zdrowie, tracimy nasze, naszą energię do życia, nie rozwijamy się wewnętrznie, bo jesteśmy skupieni cały czas na tym człowieku. Przyjmujemy mu taką rolę, że my mamy robić to i to jest najlepsze, nie? I to jest najwłaściwsze. Ale jeszcze chcę powiedzieć o tym człowieku, partnerze takim, który może być to mężczyzna, ale może też być kobieta, która jest taka uciekająca, który jest taki uciekający, nie? Czyli ty chcesz coś zbudować, ona się boi, ucieka, albo on się boi i ucieka. Eee, I na przykład zaczyna kłamać, nie? I mówi ci, że tego nie zrobił, a, to, a, a ty wiesz, że to zrobił, czujesz, że to zrobił, że jest w stosunku do ciebie nie okej, nie fair. I on ci będzie mówił różne rzeczy. I jak ty jesteś w środku niepełna, bądź niepełny, to ty będziesz w to wierzyć. I choć czujesz, że tak nie jest, że on cię kłamie, że ty nie czujesz się z tą osobą dobrze, to ty będziesz robić wszystko, żeby siebie samego okłamać.
No tak, no bo chcesz zatrzymać tą relację, bo ty się boisz być sam, sama. I te uczucia w tobie będą wygasać z czasem i będzie wam coraz trudniej zbudować tą relację. Będziecie się cały czas oddalać, kłócić, bo i to będzie szło małymi krokami do końca. Prędzej czy później to się wszystko rozpadnie, albo po prostu zaakceptujesz to, jaki jest. I będziesz z tym żyć. Czasem wbrew siebie, a czasem po prostu ee, nauczysz się z tym żyć, nie? Bo to też może tak być, że wiele po prostu tych relacji nauczymy się żyć z tym, z tym wszystkim. Może być też tak właśnie, że ten partner, on po prostu nie umie sobie emocjonalnie poradzić i on cię będzie kłamał, bo dla niego to jest jak dla alkoholika wypić e, setkę. I on będzie wierzył, będzie, on nawet będzie w to wierzył, że on nic złego nie robi, nie? On będzie ciebie ranił, on, nie, on będzie się za, zamykał, on nie będzie chciał rozmawiać w jakiś sposób o trudnych sprawach, bo on nie umie tego unieść emocjonalnie, tego, tych trudnych tematów. Zrobił coś, okłamał, e, na przykład zdradził cię i on nie uniesie tego, on będzie chował się i, i po prostu udawał, że wszystko jest w porządku. I od ciebie tutaj zależy, czy ty chcesz być w takim związku, czy nie. E, I czy ty chcesz dalej w tym tkwić, bo wiecie, bo można, czemu nie? Dajemy kilka lat, tylko wiadomo, trzeba wziąć pod uwagę to, że te relacje będą trudne, ale ja wierzę też w to, że one się udają. Ja wierzę, że przechodząc te wszystkie kryzysy po kilku latach, wybaczeniu sobie zdrad, wybaczeniu sobie em, słów różnych wypowiedzianych, takie trudne słowa, e, kiedy przyjmiemy te rzeczy wszystkie, które nas bardzo bolą wewnątrz i nauczymy się z nimi żyć, to tak, to ta relacja się uda i ona za kilka lat po prostu no, przeżyjecie ze sobą wspólne te lata, ale też będziecie żyć w, w wielu z, z takimi lękami też i z takimi, no, z taką ciężkością pewną, nie? Ale też wierzę, że ten partner, on ma przynieść nam pew-, pewną lekcję, pewne zrozumienie siebie, pewno, pewne doświadczenie, pewną dojrzałość, bo po to tu przychodzimy, żeby doświadczać rzeczy, które mają nas zmieniać, które mają dawać nam taki rozwój wewnętrzny, mądrość pewną, lekkość, bo im więcej rzeczy przerobimy takich trudnych w sobie, właśnie często z tymi partnerami, tym o wiele łatwiej nam się potem żyje. A jak? Czy my jesteśmy w stanie potem żyć po różnych takich kłamstwach, zdradach i tak dalej, to naprawdę zależy od tego, jaka jest otwartość w was. I te relacje, one naprawdę mogą wyjść.
Kiedy będzie tam głęboka otwartość i, i zrozumienie co do partnera, e, że on zdradził, bo po prostu to było jedyna, jedyne rozwiązanie dla niego, żeby sobie poradzić z, ze sobą w ogóle, nie? Przeżyć to rozstanie wasze, albo kłótnie, albo jakieś nieporozumienia, albo jeszcze coś, więc to też pochodzi oczywiście, te, te, te kłótnie, nieporozumienia pochodzą z naszych głębokich ran, nie? No bo zaczynamy się kłócić, y, zaczynamy dowalać, zaczynamy manipulować, zaczynamy y, oczekiwać więcej, zaczynamy szukać y, jakiegoś usprawiedliwienia, uciekamy, nie rozmawiamy, nie można się ze sobą spotkać, więc tego wszystkiego jest bardzo dużo. Wiesz, przychodzi jeden temat i nagle nie możecie dojść do porozumienia, bo on ma takie poglądy, a ty chcesz, żeby miał twoje, a i ty odwrotnie też. I po prostu zaczyna się konflikt, nie? A jak ktoś jest słaby emocjonalnie, to się pakuje i wynosi. A potem popełnia różne inne jeszcze rzeczy w związku z tym. I tutaj naprawdę ym, relacja ym, wcale nie musi tak wyglądać, ale też myślę, że po przerobieniu różnych rzeczy i nawet gdyby się człowiek zdecydował, któryś z was na to, żeby odejść, to dając sobie czas na, na, na taki pewien jeszcze rozwój i czas na to, żeby kogoś spotkać, to wreszcie spotkacie osobę, z którą będziecie bardziej rezonować, z którymi, z którą będzie wam bardziej płynęło, z którym będzie zupełnie lżej. I ja w to wierzę, że po prostu czasem ludzie się spotykają tylko na jakiś czas, żeby coś zrozumieć, coś przerobić, ale niekoniecznie być ze sobą, bo życie jest takie. I kiedy spojrzy się na drzewo rodowe z pozycji totalnej biologii, ustawień systemowych, to się okazuje, że my powtarzamy pewien, pewną historię i ona się musi wydarzyć. Ale czy na pewno? My możemy wyczyścić to drzewo rodowe pod względem e, powtarzania tych wszystkich historii, że już nie będziemy ich powtarzać. Wtedy, kiedy my wzrośniemy do takiej e, pozycji e, mentalnie, intelektualnie, duchowo, że to, co e, się działo w tamtym rodzie, albo to, co się dzieje w naszym życiu, to już nas nie dotyka i my jesteśmy całkowicie otwarci, wolni od tego. I to się wszystko jest tak zwana jaźń. Dochodzimy do tak zwanej jaźni, czyli e, tak głębokiej świadomości, takiego oświecenia i mądrości, że już, już nas to w żaden sposób nie rujnuje. I my nie przestajemy powtarzać tą historię naszego rodu i te, te, te historie, które były naprawdę trudne. Ale żeby do tego dojść, to trzeba wzlotów i upadków, to trzeba rozstań i zejść, to trzeba e, głębokiej pracy, medytacji, pracy z ciałem, pracy z duchem, intelektualnej, indywidualnej. Ja pracuję z taką głęboką podświadomością, jestem coachem, socjologiem i na poziomie podświadomym pracuję właśnie e, z wewnętrznym dzieckiem, czyli z tym, e, co możemy wgrać nowego i żeby trochę oczyścić się i nauczyć siebie kochać, żeby dojść do tej takiej pełni siebie. Więc jeśli ktoś z Was ogląda i chciałby popracować indywidualnie, to zapraszam serdecznie. Znajdziecie informacje do mnie tuż pod filmem. No i teraz, kochani, no, sami musicie sobie z tego filmu odpowiedzieć na to pytanie, zostać czy odejść. To jest praca i proces. To jest przede wszystkim indywidualna praca, bo dzięki temu, jak dużo czasu włożycie na, na siebie, zrozumienie siebie, popracowanie z różnymi rzeczami, tym o wiele łatwiej będzie Wam podjąć decyzję o tym, czy zostać, czy odejść. A zatem tyle. Pewnie nie wyczerpałam tematu, ale mi się za chwilę bateria rozładuje, więc, um, więc um, kochani, dbajcie o siebie najpierw. Pracujcie ze sobą najpierw, a potem działajcie z pozycji wnętrza, bo tam jest odpowiedź na wszystko. Pozdrawiam Was ciepło i wszystkiego dobrego. Hej!